Zapraszam Denis Labryga i Dawid Załęcki. Pełne skupienie, powaga. Minimalnie większy Denis Labryga. Panowie, jakby wzrok mógł zabijać, to ktoś by tu nie żył. Pozycja bokserska. Denis Labryga, Dawid Załęcki. Pojedynek last minute, boks, małe rękawice. Debiutujący Tomek Sarara i Michał Wampir Pasternak.
Dwóch zawodowców naprawdę pokaże wszystkim, jak to się robi.
Bardzo podobne warunki.
Podobne, podobne, co?
Ja jestem lepiej zbudowany.
Panowie, pozycja bokserska. Mamy zwitą pionę Sarara, Pasternak. Czas na ostatni face to face. Edzio kontra Koro. Mieli już walkę freestyle'ową, a teraz czas, żeby powiedzieli sobie coś w oczy. Duża różnica wzrostu.
Jest, jest, no.
Panowie, ostatnie słowa do siebie.
No ciężko, bo w sumie wygląda jak manekin z H and M-u i nie mogę się skupić.
Bo mi make-up zrobili, to na następnej konfie powiem, żeby nie robili.
Okej, no zrobiłbym ci dziecko w oktagonie, ale nie chcę, żeby miało takich rodziców jak ty.
Widzę ciśnięcie po rodzicach wyniesione z bitew freestyle'owych.
Nie, to było ciśnięcie po tobie.
A więc, panie i panowie, Koro kontra Edzio. Edzio kontra Koro, naprawdę bardzo mocny pojedynek.
Pozycja bokserska.
Wielkie brawa!
Wiele emocji.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.